WiP. Rozmawiają Wojtasik i Piwowarski.
W najbliższą niedzielę czwartego marca o godzinie dwudziestej naszym gościem będzie matematyk, pracownik Centrum Nauczania Matematyki i Fizyki Politechniki Łódzkiej.
Prowadził wykłady, między innymi Matematyka w miłości, Matematyka i polityka.
Autor książki Matematyka nie tylko dla zakochanych.
Wykładowca, docent, doktor inżynier Jakub Szczepaniak.
Witam panów, witam państwa.
Rozmowa z V I P-em.
Bardzo chciałem iść na polonistykę przez cały, przez cały okres szkoły średniej. Właściwie nie myślałem o niczym innym, tylko o tym, żeby pójść na, na studia, na studia polonistyczne. Rodzice się nie zgodzili, to wobec tego poszedłem na coś, co, co mnie jakoś specjalnie w ogóle nie interesowało, w ramach protestu i dlatego to była matematyka. Że na zajęciach słuchałem muzyki. Zawsze. Od zawsze, odkąd pamiętam, słuchałem muzyki i być może, być może dobór utworów jest taki, że studentów to cieszy, no nie wiem. No. Muzyka zawsze była obecna w moim życiu. W związku z tym, że dosyć mam dużo zajęć właśnie ze studentami, wykładów i ćwiczeń, nie wyobrażałem sobie, że te kilkanaście godzin w tygodniu tej muzyki mi zabraknie. Dlatego najpierw, najpierw słuchałem dla siebie, potem zwróciłem uwagę, że im ciszej nastawiam płytę, tym bliżej studenci siadają. Ci studenci, którzy odgadywali poprawnie tytuły utworów i wykonawców, którzy byli, byli na, były na zajęciach, mieli przywilej na kolejnych, na kolejnych spotkaniach przynieść swoją muzykę i wtedy ja musiałem odgadywać, co oni puszczają, i tak to wyglądało i każdy miał z tego jakieś, jakieś yy, to każdy był zadowolony, dlatego że oni mieli czasami dodatkowe punkty na kolokwium, a ja zdobywałem dodatkową wiedzę z muzyki. W tej chwili matematyka yy, tak się rozrosła, że mówiąc o matematyce mówimy o teorii grafów, mówimy o teorii informacji, mówimy o, o matematyce dyskretnej, yy, które są właściwie bazem, bazą dla informatyków. Teorie drzew, przeliczanie, składanie, algorytmika, to wszystko jest matematyka. Biorąc pod uwagę oficjalną, oficjalną nomenklaturę, mamy szesnaście różnych kolorów oczu na świecie. Jeżeli założymy, że one w miarę równomiernie występują, to wystarczy obejrzeć pięćdziesiąt cztery osoby, aby obejrzeć, aby poznać, mieć do czynienia z wszystkimi różnymi kolorami oczu.
Na WiP-a zapraszają i Łukasz Piwowarski.
Adrian Wojtasik.